Oje.
Środek, ja już lecę, ja już lecę, środek. No, nice, nice.
Ty, dobra, dawaj ty, dawaj, dawaj.
Ty, jo, kurwa, jest!
Jeszcze.
Kwas i boski! <laughs>
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kwas. Jest ze mną Boski.
Dobra, kurwa, dobra, może ja zacznę, co? Witam w niecodziennym odcinku, który powstał z okazji R L C S, z okazji, no właśnie, R L C S-ów, które mają miejsce w ten czwartek, piątek, sobotę, niedzielę, Major w Birmingham, ale moi drodzy, Ninja in Pyjamas nie dostało się. Także czas to zmienić i czas zapisać się na turniej, który będę grał razem z NoSwearem, ale dzisiaj to nie będzie NoSwear, ponieważ wcielimy się w rolę zawodników, którzy nie, się nie dostali, więc NoSwear jest kwas, a ja jestem boski. <laughs> Kurwa, nie wytrzymam. I razem tworzymy cudowny duet Ninja on Bahamas, także... <laughs> Także moi drodzy, do rzeczy. Ninja in Pyjamas nie dostało się na Majora, ponieważ no tylko cztery drużyny z Europy dostają się do Birmingham, dostawały się do Birmingham, a Ninja in Pyjamas zrobiło miejsce numer pięć w fatalnych okolicznościach, o których za niedługo nagram odcinek, także żeby pomścić naszego Polaka rodaka, no może nie w tak prestiżowym turnieju, jakim jest Major w Birmingham, ale w turnieju in-game online dwa na dwa postaramy się pomścić losy naszego wielkiego polskiego zawodnika i razem z Radkiem reprezentując NASA. No kurwa, i ty jesteś kwas, <laughs> ja cię mogę. A ja będąc boskim, jako że Oski, dzisiaj będziemy biegli po złoto i jeżeli zwyciężymy ten turniej, to będzie dobra predykcja, że już na następnym lanie zobaczymy Ninja in Pyjamas grające i cieszące nasze oko, a mimo wszystko, może i oni się nie dostali, ale dostało się szesnaście innych drużyn, takie jak Vitality, Karmine Corp, Falcons czy inne ekipy z różnych regionów, które na lana się dostały i w momencie oglądania odcinka najprawdopodobniej właśnie lecą R L C S-y, na które ponownie serdecznie was zapraszam. Polsat Games od czternastej trzydzieści w czwartek, piątek, sobotę i niedzielę. Będzie polska transmisja, na której razem z Mostowem, z Bezim, z Maguire'em i z Sylwanem będę komentował dla was te rozgrywki.
Nic Twisted Minds wręcz wcale, a ta piłka jeszcze groźnie słana w ich bramkę. Zero sekund, żeby doprowadzić do dogrywki.
Oho, oho.
Nypo leci, Nypo to zgrywa!
Nypo! Nie!
O! Zen to wyciąga!
Vitality broni się! Zen obronił bramki i to zakończyło się zwycięstwem! Także jeżeli chcecie wpaść, no to serdecznie zapraszam na Twitcha. Dropy najprawdopodobniej będą włączone z R L C S-ów, dam wam jeszcze znaka jak coś na Instagramie, więc po tym pięknym zaproszeniu, no mam nadzieję, że z NoSwearem podbijemy świat i... I co? Klasyczne pytanie. Radek, kiedy ostatni raz grałeś w Rocketa? Kurwa, no mam nadzieję, że ugotujemy w tym turnieju, mam nadzieję, że nie będzie wstydu, no bo jeżeli odpadniemy, to będzie lekki przypał. Ale nie, odpaliłem mecz Polska-Malta, tam drugą połowę i se somerka się napiłem jak taki stary, dobry stary. No i powiem ci, że Polacy są mocni w piłkę nożną.
Ty, ja ci powiem tak, ja chciałem ten mecz obejrzeć, nie? I nawet miałem taki plan. I ogólnie włączyłem telewizor i u nas w Łodzi banda sześciu mieszków włamała się do stacji transformatorowej i wyłączyli prąd w połowie Łodzi. <laughs> I, i zgadnij, prąd wrócił mi dosłownie minutę po tym, jak się mecz skończył, nie?
<laughs> <laughs> Elegancko, kurwa. Proszę państwa, pierwsze spotkanie Ninja on Bahamas, Kwasi Boski. Zobaczmy, czy będzie pomsta już w pierwszej rundzie tegoż turnieju. No pomsta, pomsta to będzie jak zwyciężymy cały turniej. Także e, co? Radek, e, komsiki, kurwa, bo to proscena, to tutaj, tutaj się...
Kosiki.
O, no tu się strzela bramki, moi drodzy.
Proscena, proscena.
Proscena.
Boski ładuje, boski kwas.
<laughs> Bo, ej, bez kitu, boski kwas. To brzmi jak jakiś kurwa, to brzmi jak jakaś legendarna nazwa narkotyku. Stary ma, <laughs> stary masz coś na, masz coś na ogar, mam boski kwas.
Bo, boski kwas.
<laughs> Nie wytrzymam. Nie no kurwa. <laughs> Gola.
Ej, a miał być, a, a miał być snus jeszcze. <laughs> Kurwa, boski snus, kwas.
A druga, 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 wysoko, druga wysoko. No, one more, one more, one more, one more. Nice. Do ciebie pinch?
Prawie.
<laughs> Pinchnęli, kurwa, poszli, znaleźli.
Cześć.
Dobra, rotuję przez środek.
Czekam na hit od niego.
No, no, no. Masz to? Kwas? Ło, ale elegancki read. Ja bloknę. Nie bloknąłem. Uważaj, jest tam Robert. Robert De Niro. Oj, cię sfejkował.
Kuźwa, ale śmieć, Copper Robber i Pajasito. Ciekało mnie. Ale i tak na farcie to strzelił.
Ja mam pomysł, co zrobię od następnego spotkania, także mi widzowie, no po youtubersku musicie dotrwać do następnego meczu, bo mam pewien plan. Um, fejkuję, dobra, mam to. Blokuję, low pięćdziesiąt gram.
Dlaczego? Przepraszam. Następne, następnego meczu.
No, no, no. Środek, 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 środek. O kurwa.
Ole, dałem lukę.
<laughs> Nie zdążyłem do tego. Pajet.
Oje.
Środek! Ja już lecę, ja już lecę, środek. No, nice, nice.
Ty, dobra, dawaj ty, dawaj, dawaj, jeszcze.
Ty. Jo, kurwa, jest! Kwas i boski. <laughs> Ale elegancko.
Dobra, daj lewo.
Lewo, no, lewo, lewo, lewo. Lewo ci zagram. O, uważaj, uważaj. Masz to? Nice.
O, mam.
Druga? Wysoko? No, wysoko jeszcze? Nie?
Będzie, będzie wysoka, czekaj.
No, no, fejkuję.
Masz. Do ciebie?
Dobra. <laughs>
<laughs>
Elegancki passing play.
Nie, nie rozumiem, jak oni się dostaje te R L C S-y, jak to przegrają.
<laughs> Boski kwas za jeden dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Podam ci. Leć już, leć już. O, dobra, sorry, sorry.
O, zaraz polecę sobie.
<clears throat> Dobra, ja biorę S S D F, masz to, o ku...
O, o,
<laughs> Fake szan prawilności został zagrany na tobie. Pokaż jak dostałeś, pokaż jak dostałeś.
Drugi, drugi.
Fejka chcesz zrobić?
Zrobię, zrobię, no.
No to lewo poje-, lewo jedź, lewo jedź, lewo jedź. Dobra, elegancko, <laughs> zapierdalaj po tą piłę. O, mam to? Mam? O kurwa, corner read, czekaj.
Zajebiste. Ty, no, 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 no.
<laughs> No, no. Mm, mm. Dobra.
Ciebie?
O, elegancki backpass, tak, tak, już ty.
Bak, bak, kwasik. A daję jeszcze miodu do przodu.
Dobra, czekaj. Opla, pięćdziesiąt. O, o, miodniesz ją? O, kwas.
No, no, no. No.
Dobra, mam to, mam to.
So, solo? Nie ma.
Solo, solo. Lolo, lolo. Kurwa. No nie, niestety.
O, poczekaj.
No, sam kwas ładuj. <laughs> Do ciebie, do ciebie, do ciebie.
O! Dobra, dobra.
<laughs> Przepraszam, naprawdę chciałem podać.
<laughs> No, widziałem, jak chciałeś podać, no.
Nie, ale to...
Widziałem.
Nie no, gdzieś...
Ty, jak chciałeś do mnie, jak chciałeś do mnie podać tutaj? O, o, no.
<laughs> Przepraszam.
<laughs>
Ogólnie też y, robimy tak, y, nie mówiłem wam tego widzowie, ale kto strzeli więcej bramek, ten, ten kto strzeli mniej bramek <laughs> wysyła dwie, dwie stówki.
A, to robi lo, lo, loda robi drugiemu, no, no, no. <laughs> Ale liczyłeś bramki do swojej?
<laughs> Nie no kurwa, <laughs> Radek.
Już trzecia, trzecia do, do swojej, nie?
Nie.
Dobra, to jeszcze dwie.
<laughs> Zajebiście. O, chyba też usłyszał.
Tego typu.
Jestem za tobą. Masz? Masz to?
Tak.
Nice, elegancki clearek. Podjadę tam. Mam to. Okej. Bloknę to jeszcze. Nie? O, o, o! Do mnie! Do mnie, do mnie!
Wiesz co? Nie, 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 nie.
Czapko, czapko gadżeta! <laughs> Mam to. Chyba. O, mam to, oczywiście, że mam to. I ładuję, kur...
Wiesz, wiesz.
Ej, chcesz środek?
Nie.
Masz, masz McDouble'a?
To...
Okej, okay, mam to.
<laughs> Co innego.
O kurde, ale elegancko się wygiąłem. Ała.
Robi mnie? Myślisz?
No chyba cię robi. Na miękko. Mam to. Z fejkiem.
Dobra.
A nad nim. Obok. Bump. Trump. Zo masz, masz, masz. Backboard mi zagraj szybko. No.
Aaa! Flika zabrakło, kurde. Ty w ogóle miałem inny pomysł na to, po co mi tak gadasz?
Przepraszam, kwas. <laughs>
<laughs> Miałem inny pomysł na to w ogóle.
Górka, rurka, żebyśmy nie odpadli, co?
To jest predykcja poprzednich R L C S-ów, Ninja i Pyjama- Pyjamas?
Nice. Prawo jadę. Prawo. O, double. Mac double, kurwa. O, o.
Mac Double.
Ale żyć.
<laughs> Bike fast. O, o! To też jest dobre.
<laughs>
<laughs> Ej, mój ładuje, ładuje mi tą bramkę.
Dobra. Nie no. Nice! Let's go. Dobra, środek jest to.
No, czekaj, czekaj, zaraz już ci daję.
Dobra, czekam na kopera.
O, dałem jej.
Ej, pomocy. O nie, o nie, o nie, o nie.
Nie, o nie, o nie. O! Ej, stary, pięć pięć jest, no, ale
Radek, to nie jest śmieszne. Znaczy kwas. Nie no, kwas, błagam cię. Stary, bo my odpadniemy jak Ninja in Pyjamas w tragiczny sposób.
nie zostaniemy D L C S-em.
W, w scenariuszu, który nigdy nie miał się wydarzyć. Ty, dasz radę? Nice, super.
Tak.
Wyjebę jednemu.
Oj. Dobra.
Masz to? Skoczysz na blok? Dobra, mam to.
Tak o.
Okej, okay, to jest gol chyba.
Nie mam boosta.
Pomóż, pomóż, pomóż. Mam to. O, w dupę palec. Masz, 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 masz. Brawo, kwas.
Od razu, od razu.
No.
Zero mam, zero mam.
No, no, no. Mam to.
Rozwalił mnie, dobra.
Mam to. Ej, dobra, zero second gola robimy na TikToka, stary. Bumpuję go, dawaj, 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 daj, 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 daj. Nice, sam musisz, sam musisz. Czas masz, czas masz, czas masz.
Ładuję!
<laughs> To jest...
<laughs>
Zestrał się metr przed kiblem. Ale mam drugą setę.
O w mordę.
Mam to, mam to, mam to.
O.
Okej, okej, okej.
Dobra, zajebiście. Nice.
N- Nie. Dobra, ja biorę setę mi.
Patryk, pomocy.
Podjedź, podjedź, podjedź tam. Masz to? Kwas, co to odpierdalasz?
Mam to. O, zostaw, ale daj mi to, daj mi ją.
<laughs> Nie! Dobra, mam to, mam to. Ej, ty! To jest open, kurwa!
O, ale...
To jest open! O, nie trafiłem. Ty, o kurwa.
Nie.
<laughs> Nie.
Nie. No, no nie.
No.
No, no nie mam.
Mam to. O kurwa! <laughs> Dawaj, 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 kwas, dawaj, kwas!
No nie, dawaj, weź, daj, daj, daj. Dobrze, dobrze.
Dobra, dobra, okej. Um, czekam na Kopera. On mnie sfejkuje, ja go rozpierdalam. <laughs> Dobra, weź to. No dawaj, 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 kwas!
Fejkował? Lecę.
O, ty, to jest gol.
Nie.
Nie, nie jest. Dobra, on mnie sfejkuje.
Jedź tam.
Masz, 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 masz pit? Weź to, weź to, weź to, weź to! Nice, super kwas, brawo. Bo mam. No dobra, super, mosh pit szerzej, kurwa.
Pięć.
Czekam. <laughs> Brawo, brawo kwas.
No.
Ja fejkuję.
Zepsuli się.
Ej, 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 ej!
Na mnie nie ma. No.
Mam to. Mam, mam, mam! O, kurwa, odbiłem się.
Masz?
No, fejkuję.
Nie ma, nie masz tego? Kuźwa, co?
Kurwa. No. Radek, co ty robisz?
Ej, rozwalili mnie. Patryk. No, predykcja predykcją, nie? <laughs>
<laughs>
No, nie chcę źle wróżyć, ale jak twoja predykcja, to licho to widzę w przyszłym, na przyszłych, przyszłych R L C S-ach, nie?
Zamknij pizdę, kurwa. Nie odzywaj. No powiem...
Można się pakować do domu.
<laughs> No kurwa, zamknij się. Powiem tak, no z kwasem w drużynie nie dałoby nic. Teraz też ci upili kora tam w Łodzi, <laughs> żeś nie mógł piłę trafić. No nic, proszę państwa, może i nie wygraliśmy turnieju. No, no i chuj. <laughs> Ale za to najprawdopodobniej właśnie trwają R L C S-y, na które, no, czekam na was.
<laughs>
Widzimy się na Worldsach, zobaczymy, czy Zen sięgnie po złoto, czy być może będzie to Karmine Corp, a może N R G. Trzymajcie się cie- <laughs> Trzymajcie się ciepło sobie.
Czy, czy poberło?
Dobra, kurwa, nie nagrywam z tobą już nic nigdy.